Cześć, witam Was na kanale Laik Makijażowy. Jakoś miesiąc temu odezwała się do mnie firma L'oreal, czy nie zechciałabym przetestować ich najnowszego tuszu do rzęs. Jest to False Lash Wings Sculpt. No i oczywiście zgodziłam się, ponieważ chętnie dla Was wszystko przetestuję, tak? No to dostałam taką paczuszkę i tu jak otworzymy, jest karteczka, tusz do rzęs. No i przeczytajmy, co nam tutaj napisali. Droga Iwono, chcemy odkryć przed Tobą sztukę makijażu i zaprosić do poznania najnowszego trendu w makijażu oczu False Lash Wings Sculpt od L'oreal Paris.
What up, biatch?
SMS. Pozwoli osiągnąć Ci trzy zachwycające efekty wyłącznie przy użyciu jednej maskary. Efekt Tightline, chyba. Tightline. O. Wypełnienia linii rzęs. Aha, czyli on ma po prostu nam przyciemnić tutaj całą okolicę, jak jest linia wodna, jak się zaczynają nasze rzęsy, to tą okolicę ma przyciemnić. Spektakularną objętość oraz rozpostarcie rzęs od nasady aż po same końce. No to zanim przejdziemy sobie do nakładania tego tuszu na nasze rzęsy, to powiem Wam jeszcze coś od siebie. Generalnie używam tego tuszu już od około tygodnia codziennie, więc myślę, że coś tam co nieco mogę Wam o nim powiedzieć. No więc, oprócz tego, co mogę przeczytać na opakowaniu, że tusz ma 8,7 ml, to po otwarciu samego tuszu możemy zauważyć przerażającą szczoteczkę. Naprawdę, jak ja zobaczyłam tą szczoteczkę pierwszy raz, to się przeraziłam i stwierdziłam, nie dam rady. Drugiej takiej szczoteczki nie znajdziecie na rynku, przynajmniej ja takiej nie widziałam. Włoski ma tylko po jednej stronie, są one podzielone na trzy rzędy. Jeden najkrótszy jest na samym środku i powiem Wam szczerze, że ja osobiście nie zauważyłam, żeby on miał jakiekolwiek znaczenie. Natomiast dwa rzędy troszeczkę dłuższych włosków po zewnętrznych stronach tego środkowego są bardzo króciutkie. Tak króciutkich włosków też za dużo nie widziałam w innych maskarach. Poza tym, że ta maskara ma ten sam kształt, co ta swoja klasyczna siostra, jeżeli chodzi o ten efekt skrzydeł motyla, to ona ma po prostu krótsze dużo te włoski. Dzięki temu, że one są takie krótkie, to bardzo fajnie można wejść tym tuszem, tą szczoteczką do samej nasady rzęs. Dobra, przejdźmy teraz do nakładania tego tuszu i potem zrobimy sobie takie krótkie, szybkie podsumowanie. Ja zawsze zaczynam malowanie rzęs od dolnych rzęs.
Every longing peace of mind to give in, to give in, to give in. I think about us, love. I think about us, love. I'm thinking of Losing seconds of our time.
Ok, tak wyglądają dolne rzęsy. Teraz jedziemy z górnymi. Z góry Was przepraszam za laryngologiczny kadr, który pewnie za chwilkę powstanie, natomiast przy takim kadrze po prostu najlepiej widać, jak się zachowują rzęsy potraktowane tuszem do rzęs. I no niestety no, będzie widać trochę moje nozdrza w środku, no ale trudno.
Heading. We're diving with our head first in too deep. Can you see where this is heading? Who's gonna go first and take the leap? We can only get there if we try. Wanna believe in that we can.
Tak wyglądają rzęsy potraktowane jedną warstwą tuszu z jednej strony. Oczywiście powiekę musiałam sobie troszeczkę popaćkać, no bo tak jest zawsze. Tutaj z tej strony macie bez tuszu. To jedziemy z drugim okiem.
Love, I'm thinking about losing seconds of our time. Are you in a rush? Just tell me now. I think about us, love. I think about us, love. I'm thinking about losing seconds of our time. Are you in a rush? Just tell me now.
Ok, powycierałam wszystko już, co mi się tam poodbijało na powiekach. Jak widać, tusz bardzo fajnie schodzi z rzęs, jeżeli coś tam Wam się nie uda. No i tak wyglądają pomalowane rzęsy.
Me now. Do you care about the problems? Can you get inside the corners of my
Tym tuszem można sobie zrobić krzywdę, ale nie trzeba. Chodzi o to, że ta szczoteczka zbiera na sobie troszeczkę więcej tego tuszu niż mogłaby, żeby było łatwiej. Natomiast tutaj chodzi o to, że jak przyłożycie sobie właśnie tą szczoteczkę do samej nasady rzęs, to najwięcej tego tuszu właśnie powinno tam zostać. I tutaj chyba chodzi o to właśnie z tym efektem tight line, czy jak to tam się czyta, żeby przyciemnić tą całą linię rzęs. I powiem Wam, że ja to jakoś tam zauważam. Nie jest akurat ten efekt dla mnie aż tak spektakularnie zauważalny, natomiast coś tam się dzieje. Jeżeli chodzi o objętość, to ten tusz nie skleja tych rzęs, tworząc powiedzmy 5 jakichś tam nóżek pajęczych, czy jak tam jeszcze tak jak zwał, tak zwał. Natomiast u mnie widzę to w ten sposób, że te rzęsy są troszeczkę jakby poczochrane i powiem Wam, że teraz jak tak patrzę w lustro z daleka, to naprawdę fajnie wygląda. One przez to, że są poczochrane, nie wyglądają na jakoś mega sklejone, ale widać, że jest ich trochę więcej, bardziej się rzucają w oczy. No i oczywiście przez to, że dochodzimy do samej nasady rzęs, możemy je właśnie już od samej nasady wyciągnąć i wydłużyć. Ja się w tym tuszu naprawdę zakochałam i nie mówię tego dlatego, że L'Oreal wysłał mi ten tusz czy coś, ponieważ ja ten tusz widziałam w Rossmannie już jakieś powiedzmy 3 tygodnie przed tym, jak L'Oreal się do mnie odezwał i tak się zastanawiałam, czy może by nie kupić tego tuszu na tej promocji, co będzie w Rossmannie.
na oczy, ale jak zobaczyłam tą szczoteczkę, to stwierdziłam, że nie, nie dam rady. Nie, nie chcę, to będzie okropne i w ogóle. I dlatego właśnie jak L'Oreal się do mnie odezwał w sprawie tego tuszu, to też sobie pomyślałam, kurde, fajna okazja, żeby zobaczyć właśnie i Wam też pokazać, jak niektóre rzeczy, które na pierwszy rzut oka mogą nas przerażać, będą się sprawdzały w rzeczywistości. Napiszcie mi proszę, czy miałyście ten tusz, czy zdążyłyście kupić go na tej promocji minus 49% w Rossmannie. Ja niestety nie zdążyłam Wam nagrać żadnego filmu dotyczącego tej promocji, ponieważ no pracuję, no i siłą rzeczy no po prostu nie miałam jak. Jeżeli podobał Ci się ten film, to daj łapkę w górę, subskrybuj mój kanał, bo myślę, że całkiem warto. Dziękuję bardzo, zapraszam ponownie i na razie.